Najdziwniejsze ogłoszenia, jakie znalazłam na OLX-ie.
Dworek z perspektywami. Bardzo mi się podoba wystrój. O, jakie łóżko piękne! Ale w sumie czemu ktoś miałby spać w salonie? Tutaj dla króla i królowej miejsce. I znowu rzeźba, jakaś ciekawa. Bardziej płaskorzeźba, ale tak trochę odremontowany, tak na płasko niestety. Kurde, bardzo ładnie obrośnięty jest bluszczem, dlatego go sobie obejrzymy. Tutaj jak ładnie ta elewacja przednia, kurde, bardzo ładne. Bardzo lubię właśnie, jak jest obrośnięty dzikim winem. O, a tutaj też kominek, tak, jakaś lampa Aladyna. Święty Graal, myślę, że to jest. I kryształowa kula? Kurde, jakiś magik tutaj musiał mieszkać. Magiczny ten dom musiał być. Kamienica? Mówisz kamienica, ja mówię, daj mi tę kamienicę. Ale ja chcę zdjęcie. A, kamienica. Ojeju, czemu takie żółte ściany? Ten kolor nie powiem już, co mi przypomina. Piecyk kaflowy. Zepsuty trochę, ale jakie tutaj ładne te obramowanie drzwi. Widać, że tutaj musiało być kiedyś ładnie. No kamienice mają taką duszę jakąś w sobie, dlatego lubię je oglądać.
Obserwuj po więcej.